Znajdujemy się na budowie obwodnicy S sześćdziesiąt jeden w miejscowości Łomża. Jesteśmy na obiekcie most M S dziewiętnaście przez rzekę Narew. Most ma tysiąc dwieście metrów długości. My akurat zajmujemy się przęsłami nurtowymi. Przęsła wykonywane są metodą wózków nawisowych PERI V B C. Wybór wózka nawisowego pozwala przekraczać duże, duże rozpiętości przęseł bez konieczności budowania podpór tymczasowych.